Cześć siemanko, z tej strony Tanas i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was na odcineczku z Koledzy zza Miedzy. Dawno odcineczka nie było, ale już jesteśmy, jak widzicie jest śnieg, mamy zimowy odcinek, mamy sprzedaże, tam zobaczymy, ile pieniędzy uda nam się w dzisiejszym odcinku zrobić. Na naszym koncie, już wam pokazuję, całe 22 tysiące złotych polskich. Dlaczego tak mało? Mało, nie mało. W poprzednim odcinku mieliśmy troszeczkę więcej pieniędzy, ale też trzeba było troszeczkę sobie zainwestować w naszą oborę, tak naprawdę, nie trzeba było pozamawiać wszystko, już też efekt tutaj, jak widzicie, już się tutaj wydarzyło. Jak widzicie, coraz bliżej końca, bo już tak naprawdę w kolejnym odcinku, jaki zobaczycie, to już ta obora będzie tutaj skończona, bo jak widzicie, tutaj wszystko elegancko, ładnie jest porobione. Tutaj okienka będą sobie też podparte, już tutaj jest wymurowane tak jak trzeba, później będą okna wstawiane. Tutaj oczywiście drzwi, no jeszcze troszeczkę trzeba tutaj domurować i też będzie dach robiony. Jeszcze dzisiaj albo już jutro mają przywieźć mi właśnie tutaj wszystko na dach. Więc troszeczkę pieniędzy też jeszcze nam będzie. Wiadomo, troszeczkę zapłaciłem już, ale jeszcze i tak te 20 tysięcy musimy sobie tutaj zapłacić za to wszystko. Tutaj też będą okna, tutaj te drzwi. Tak to będzie tutaj się prezentowało. Tak w kolejnym odcinku zobaczycie jeszcze efekt końcowy. Tak tutaj wygląda. Może jeszcze zrobimy jakiś odcinek z tego, ale już szczerze, jak będziemy mieli kolejny odcinek wiosenny, tak naprawdę to już to fajnie by było to skończone już na tą wiosnę, tak więc naprawdę będziemy się starali, żeby tak to właśnie wyglądało. Tak więc daj Boże, żeby nam się tutaj wszystko udało. Tak więc tak przebiegła cała budowa. Mam nadzieję, że wam się to podobało, bo parę godzin przy tym wszystkim tutaj spędziłem, żeby to wszystko tak tutaj elegancko porobić, te skosy i tak dalej. Tutaj nad drzwiami to wszystko, żeby to ładnie wyglądało i widzicie, w środku też wszystko ładnie zaśnieżyło aż. Tutaj też ścianka powstała do tej całej mleczarni naszej, do jarni bym tak powiedział. Tam tutaj też wszystko, pomieszczenie już jest zrobione. Tutaj tu będzie wejście i tutaj. Tam też fajnie to tutaj powinno nam wyglądać. Tam można powiedzieć, że to jest prawie efekt, że końcowy, bo tutaj co naprawdę tak tutaj trzeba będzie podokładać właśnie te, wiadomo, zagródki, nie zagródki jakieś te, ale to wiadomo, to jest chwila, moment, aby to wszystko założyć. Na razie najważniejsze jest tak naprawdę dach, żeby zrobić dach, żeby to przykryć, żeby to już było gotowe i w środku tutaj też będzie wszystko robione, ale najważniejsze, żeby dach skończyć. Jeszcze właśnie tutaj będzie z całych tych takich, można powiedzieć, że nie wiem jak to nazwać, tregry czy coś takiego, z tego będzie właśnie te skosy będą porobione, no i wiadomo łaty, na to blacha i tak będzie wyglądał nasz dach. Tak więc w kolejnym odcinku zobaczycie tutaj efekt końcowy. Tutaj jak będzie już daszek, to w środku tam tak naprawdę chwila moment to pójdzie, tutaj drzwi też jakiegoś dużego wymogu nie mają, bo to będą drzwi przesuwne bodajże, jak się nie mylę. A tutaj oczywiście będą otwierane i tak jak z tyłu, to tutaj też będą otwierane, tak więc to będzie wszystko montowane, ale to na spokojnie. Na razie bez dłuższego tutaj przeciągania, już Gadania o naszej budowie. Bardzo fajnie to wygląda. Mam nadzieję, że się podoba. Jak tak, to zostawicie oczywiście łapeczkę do góry, bo na pewno <clears throat> to motywuje do dalszego działania. Dobra, ja sobie odpalam kubotkę, ustawiamy sobie fowa na 30, siadamy do środeczka i lecimy. Jak widzicie, mamy 10,5 tony, 10,5 tysiąca litrów, tak będziemy mówić, 10,5 tysiąca litrów pszenicy i 6700 jęczmienia. Przyczepy dwie załadowane, już jedną przyczepę pszenicy sobie zawiozłem tak naprawdę na skup. To więc też fajnie, bo już tam przyczepka nas czeka. Nie chciałem nie wiadomo ile razy jeździć na ten skup. Tak naprawdę jedziemy znowu na kolonię, jedziemy to wszystko zawieźć. Później zrobimy cięcie w odcinku, naładuję sobie belki, słomy, dwie przyczepy sobie załadujemy i wywieziemy to również na skup, żeby jakieś pieniążki właśnie za to też zarobić sobie tutaj. A więc zobaczymy, ile uda nam się w dzisiejszym odcinku tutaj pieniążków zarobić. Widziałem tam chłopaki, na odcinek już też nagrany mają, jakieś ładne pieniądze zarobili też, tam więc jestem ciekawy, jak to u mnie będzie wyglądało. Daj Boże, żeby też jakaś fajna sumka tutaj wpadła na konto, że już tutaj kubotka ma ciężko, no ale jednak troszeczkę tego materiału tutaj <clears throat> za sobą ciągniemy. Tam zobaczymy, ile tych pieniędzy uda nam się tutaj zgromadzić. Czyli skręcamy sobie na prawo. Nie wiem, czy dostawić sobie jeszcze kurnik. Możliwe, że w kurnik sobie też zainwestujemy. Możecie napisać w komentarzu, co o tym sądzicie, żebym sobie też kurniczek jakiś postawił, bo widziałem, że chłopaki ten kurniczek mają jakieś pieniądze na tym kurniczku trzepią tak naprawdę. Zawsze to jakiś dodatkowy pieniążek by był. A zawsze coś jakby w silosie zostało, to kurkom by się wsypało i by było elegancko posprzątane, bo jeszcze tam w silosie mi troszeczkę zostało właśnie pszenicy. To więc akurat dla takich kurek by było idealnie. Tak więc co? Lecimy, zobaczymy, wysypiemy sobie pociąg, zamówimy. O, widzę tutaj jeszcze traktor sąsiadów stoi, kurwa, on nie zabrany. Nawet nie zauważyłem, że jak kończyli odcinek, to widzę, że kończyli od razu, że nawet nie zjechali na gospę. Tylko traktor zostawili tutaj, tam więc ciekawie, nawet nie wiedziałem, kurwa, opuszczony traktor, człowieku. O, widzę, że ja tutaj też nie za ciekawie pod tą górę mam. Widziałem, że chłopaki też mieli tu ciekawie, no ale ja jednak troszeczkę tego materiału więcej ciągnę tutaj pod górę. To więc to też wszystko przez to, bo jednak prawie że 20 ton jest tutaj ciągnięte pod górę, a MTZ tylko z jedną przyczepą widzę tutaj i no jeździ, a nie, przepraszam bardzo, z dwoma teraz ja widzę, że teraz z dwoma był, to więc ciekawe, no ale te przyczepy też są mniejsze. No i żeby ten kurwa MTZ nie stał tak na środku drogi, kurwa, że trzeba będzie, będę musiał chyba do chłopaków tej do MTZ wsiąść, jak będę sobie wracał i go przestawić na pobocze gdzieś, no bo daj spokój, kurwa, o. Opuścili traktor, uciekli chłopie i już zostawili go na środku drogi. Pomalutku sobie podjedziemy, pociąg zamówimy, pojedziemy jeszcze po rzepaczek, załadujemy sobie rzepaczek, raczej powinno nam się zmieścić na te dwie przyczepy, chyba, daj Boże, nawet nie pamiętam, ile tam go miałem koszone już, wszystko leży na pryzmie. Ja miałem niedużo, bo tylko 7, niecałe ton, to więc to dużo za to nie zarobimy, ale za inne zbiory tak naprawdę porządne pieniądze powinny wpaść. Jestem ciekawy właśnie, jak to będzie wyglądało tutaj, bo jednak troszeczkę tutaj nabytków trzeba jeszcze eleganckich dokupić oczywiście.
Dawaj malina, zmieniaj bieg na większy i lecimy dur. Bo czym prędzej trzeba na skup dojechać, wysypać wszystko i będzie elegancko. Odcinek już nie nagrywany tak naprawdę o północy, tylko prawie że o północy. Tak naprawdę tak to zawsze zdarzyło się, to o pierwszej nocy tak było, ale teraz troszkę się szybciej zrobiłem. Miałem jeszcze szybciej, ale miałem tak gorąco w pokoju, że masakra, myślałem, że nie nagram tego. Musiałem sobie troszeczkę przewietrzyć tutaj, bo nahajcowane w pokoju było, znaczy ogólnie w domu było tak, że mój Jezus. Ale sobie to ogarnąłem i sobie elegancko nagrywamy. Dobra, tutaj na spokojnie. Teraz trzeba wjechać, żeby tutaj ino gdzieś nie smignąć. Tykfu. I najgorszy mam problem na tej serii, że coś tutaj mi pieniądze zapierdziela, nie? I nie wiem, co te pieniądze może mi zapierdzielać. Jakieś inne zapierdzielają mi prawie 6000 tak naprawdę. Jestem w szoku, że tyle chłopie pieniędzy mi zapierdziela coś, nie? I tak naprawdę jeszcze się nie dowiedziałem, co to może być. Masakra, nie? Za mleko zarabiam, chłopie. A z tego mleka, tak szczerze, nic nie mam, bo zapierdzielają wszystko. Tak naprawdę jakieś inne mi zapierdalają. Nawet nie wiem, o co kurwa chodzi z tymi innymi. Dobra, pobiegnijmy sobie, pociąg zamówmy. Czym prędzej tutaj, o, żeby on teraz tutaj elegancko ogółem zawrócił. Wróć po, dobra, on se zaraz tutaj cofnie elegancko, wolę, żeby wyhamował. Akurat udało nam się go odsmyknąć, tak więc fajnie. Podjeżdżamy drugą przyczepą. Nie tutaj chciałem, tylko o, tą przyczepę skipujemy. Może być na tył, bez problemu tam. Możesz skipować się na tył, możesz na bok, obojętnie. Ważne, żeby było dobrze. I widzę, że coś tu jest uszkodzone. I dlatego może tak wolno to jedzie. Może jakaś przyczepa jest rozdupcona czy coś. Nie wiem, zobaczymy sobie. Na razie wróćmy na gospa, załadujmy rzepaczek. I polecimy sobie pociągiem. Sprzedamy to wszystko ładnie. I zobaczymy, bo jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawy, jakie pieniążki uda nam się tutaj zarobić. Oczywiście nie tylko z samych tutaj zbiorów, tylko jeszcze ze słomy, bo słoma też jest, tak więc trzeba będzie tą słomę elegancko sobie ogarnąć. Dobra, ja sobie tu podjadę czym prędzej, no. I tutaj chłopaków traktor, no gdzieś na bok. I no na bok gdzieś nim zjadę, żeby mi tu nie przeszkadzał. MTZ mi nigdy nie jeździł, ale tutaj na boczek możemy zjechać nim. Czekajcie, za krzaczory pojedziemy. Kurwa o. Mogłem na gospa zjechać niby, ale ciur, niech postawimy im go tutaj, niech stoi. Kurwa, zapomnieli odebrać i na środku drogi tak nie bardzo, żeby stał. Lepiej niech stoi w krzokach. <laughs> Dobra, lecimy na gospę. Bo trzeba oczywiście kolejny transporcik sobie tutaj przewieźć elegancko. Nawet czym prędzej mogłem jeszcze chłopaków przyczepę, zaczepiłbym na 4 jechał, to bym to chwila moment wywiózł, nie? Gorzej było to pod górę, bo nie wiem, kto by mnie tu wciągnął. <laughs> No dobrze, ważne, że szybciutki traktorek mamy, tak więc tutaj z czym prędzej zrobimy to wszystko, tak więc też fajnie. Odcinek typowo sprzedażowy, jakieś pieniążki wpadną sobie oczywiście na konto, więc fajnie. I będziemy mogli myśleć, co kolejnego sobie tutaj zakupić na tą serię. Teraz projekt Obora się skończy, 80 tysięcy kredytu na naszym koncie.
Obora wyjdzie na około 120 tysięcy, tam też troszeczkę tą oborę pójdzie. No i wiadomo, jeszcze trzeba dokupić sobie krowy do tego. Ile będę kupował jeszcze nie wiem, bo na pewno będę, tak jak mówiłem, sobie pastwiska trzeba te krowy zabrać, żeby w tej oborze były. To też trzeba to elegancko ogarnąć. I później sprzedać te krówki mięsne też, nie? Żeby za poza odcinek musiał sobie timera troszkę narobić, żeby tutaj było pod przewijanie, ale to bez problemu sobie to oczywiście ogarniemy. Dobra, wjeżdżamy tutaj i rura do przodu. No to szkoda z tym modelowaniem, nie wiem, co mi się tam stało, niby zapisywałem, teraz chciałem wejść do tego programu i nie ma tego modelu, tak naprawdę dobrze mi się w ogóle udało to zrobić i zapisać i po prostu to przełożyć na ten i 3D, żebym mógł sobie to korzystać. Kurwa, talerzówka zostawiona na polu. Sąsiedzi to jakoś, kurwa, nie wiem, człowieku. Nie dbają o maszynę, zima, człowieku, pod chmurką se stoi talerzówka elegancka i to na polu jeszcze. U mnie to jak pod chmurką stoi, ale na podwórku. To nie takie pod chmurką. <laughs> Dobra, wjeżdżamy na gospę, przejedziemy sobie elegancko tutaj przez środeczek. Żmijka już na nas czeka, tak więc czym prędzej będziemy sobie tutaj ino na pierwszą jeszcze poładowali. Tej masej paszowozem sobie czeko. Więc dobra, uwaga. Uj. Co my teraz ogarniemy? Najpierw zapalmy masinę i syp. Syp mi to złoto, panie Stasiu. Syp to złotko. Uj. Bo nie za przyczepę, kurwa. O. Dobra, ważne, że zabiera, tak więc co najważniejsze, że ubywa nam skupki, będziemy mieli w końcu puste. Będziemy mogli przyczepę sobie wstawić albo coś. Nic coś innego. Chociaż przyczepa jedna stała, tak czy jak pod wiatką, tylko druga ino była poza wiatką, ale dobra, widzę tutaj z przodku bierze, tak więc fajnie. Że stąd nam pozabiera i będziemy mieli tą tylko kupeczkę tak naprawdę z tyłu. Ciekawe, ile to rzepaku w ogóle tu jest, nawet szczerze. Nie mam pojęcia, ile to mogło być, bo weźmy sobie do przodu trochę. Dobra, tą kupeczkę zaraz będziemy mieli zebraną. No ale na tą drugą przyczepę też coś powinno nam tutaj wejść. Daj Boże. Dobra, ta będzie zaraz pełna. Dobra. Stój. Nie wiem, czy już... Czasami żeśmy prawie, że nie przejechali, no właśnie. Prawie, że żeśmy przejechali to. Przyczepę. Dobra, cofniemy sobie tutaj do tyłu. I raczej już powinno tutaj wszystko nam elegancko zabrać. Kiedy będę musiał sobie tak robić, że podjeżdżać. Bo... Kurwa, śnieg zaciągło. Muszę sobie to zamienić na rzepę, bo przecież daj spokój. Tam jest 278 bodajże, więc i nasypima. Ten rzepaczek tutaj. I co?
Silnik oczywiście zaciąga, ale to nic. Gasimy tą żmijowicę i lecimy na skup. Ile tego rzepaku mamy? 13 tysięcy litrów rzepaku. No i słomy też dosyć sporo do wiezienia jest. Więc te dwie przyczepy raczej sobie zrobimy. I tą słomę całą wywieziemy. Tak obornika mam tyle, że ja pierdzielę. Z obornikiem jest grubo, dobra. Jedziemy. Wysypiemy, pociąg zamówimy. Czy pociąg zamówimy? Napełnimy pociąg, pojedziemy, sprzedamy, zrobimy cięcie, naładuję sobie słomę, pojedziemy sobie jeszcze na skup, sprzedamy słomę i będziemy wtedy odcineczek sobie oczywiście kończyli. Na wiosnę co? Na pewno orka łąki będzie. Jakieś siewy też się pojawią. Orka łączki Bożej, sianokosy też jakieś na pewno. Oczywiście tamtą trawę rzodkiewą oleistą sobie przesiałem. Już jest trawa zasiana. Tak to jest, jak się szybko chce nagrać. Jeszcze w nocy to jest w ogóle niby podobne do trawy, bo to ustawiłem, nie? I się siało, no. Zasiać zasiałem, ale później trzeba było przesiać. Niestety tak to już bywa w tym wszystkim. Ładne, że trawa urośnie, to najważniejsze. Chłopaki te z wiaty widzę skończyli już. Więc też fajnie. Ale my też obory już jesteśmy ku końcu, tak więc też fajnie. Dobra, mam nadzieję, że dźwięki tutaj są w porządku. Mam nadzieję, że nie będzie nic za głośno, żeby nie było w miarę jakoś słychać. Bo widzę, że tutaj kurwa jest nawet dosyć głośno, niepotrzebnie, żebym tak hamował. Ajajajajaj. Ajajajajaj. Teraz dopiero zauważyłem, no to może ta muzyka tak kurwa o. Może ta muzyczka tak kurwa tutaj sobie głośno przygrywa. Dawaj malina, fermowe paliwo. Idziesz, kurwa, idziesz. Daj Boże, mnie było dobrze słychać, nie? Halo, dzień dobry, słychać mnie? Halo, halo, dzień dobry, słychać mnie? <laughs> Dawaj malina, tu już nie ma fula. No i troszeczkę szybciej idzie. No a z tymi górkami to jest przerąbane tutaj, nie? Nie da się wyjechać normalnie, tylko trzeba się ciągnąć. Jak wół. Tak naprawdę. Fajnie, 15 minut odcinka. Zaraz będziemy mieli to sprzedane. Tak jak zawsze to po 20 parę minut i będziemy mieli tak naprawdę wszystko ogarnięte, nie? Sprzedaż zboża, sprzedaż słomy. Bo nic innego niestety do sprzedaży nie mamy. A musimy sobie jeszcze tutaj pokupywać troszeczkę tego wszystkiego. Trzeba kupić beczkę do gnojowicy. Oczywiście chciałem sobie jakiś sprzęt do sianokosa zmienić. Może uda się dostać dofinansowanie na zakup maszyny, czyli tego paszowozu. Fajnie było, jakby się to udało. Też będę chciał z chłopakami pogadać sobie, bo będę chciał im sprzedać wały. Chłopaki wałów nie mają, a ja będę chciał sobie wały zmienić. Tak więc akurat fajnie. Jakby chcieli odkupić, to naprawdę też oni mogliby sobie tymi wałami podziałać, bo do nich na gospo by te wały jeszcze pasowały tak naprawdę, nie? Szkoda ich sprzedawać typowo. Mogliby sobie chłopaki ich oczywiście ogarnąć.
Dobra. Wjeżdżamy elegancko tego. Pyk, fuch. I gitara siema. Daj Boże, żeby nie było za głośno, tylko gry, nie? Dobra, stój. Kipuj. Dwóch chyba naraz nie da rady. Chyba że tą zmienimy gdzieś na prawą, też byśmy musieli. No ale raczej nie ma szans, żebyśmy mogli sypać tą i tą naraz. Musimy sobie poczekać, no na tamtej za dużo nie ma. Ale też oczywiście możemy ją sobie ekipować już. I oczywiście przejść możemy sobie już do pociągu. No i pierwszy wagonik zasypywać. Dawaj mi tu pszenicę. Sypaj mi tu, panie majster. Będziemy musieli sobie cofnąć, żeby tutaj dosypać jeszcze. Bo jednak troszeczkę tego moma tam do zabrania. Stój. Teraz tak, jęczmień. Syp mi jęczmień. I jeszcze mamy do wsypania oczywiście piękny rzepaczek, który sobie... Uwaga, hamuluj. Tutaj? Chyba jo. Hamuluj, kurwa, o, bo się nie wsypie. Dobra. I wsypane wszystko mamy. Raczej nic w silosie już nie posiadamy. Tak, tylko soja. No i tutaj te resztki pszenicy zostały. Tak naprawdę, a tak to wszystko jest elegancko przywiezione i lecimy sprzedać. Oczywiście zatrąbimy elegancko. Lecimy. Mamy pozwolenie tutaj od maszynisty, że możemy sami pojechać, sprzedać elegancko, tam więc lecimy. Tory elegancko tutaj odśnieżone, więc można lecieć czym prędzej. Uwaga, proszę nie przejeżdżać. O, jedzie pan pociąg. Dobra, zaraz nas tutaj elegancko wysadzi i zobaczymy, ile pieniędzy uda nam się zarobić. Uwaga, uwaga. Co nam tutaj pokaże to? Tak. Powiem wam tak szczerze, że jakieś nieduże pieniądze, kurwa, o, się zarabia na tych skupach. Masakra, kurwa, o. My chyba na tym trudnym poziomie gramy, dlatego jo. Kurwa, i tyle zbioru przywożę, a tu chłopie takie małe pieniądze, co się nie opłaca w ogóle. Za takie pieniądze tutaj robić? No daj spokój, panie Stasiu. Idź pan w ciul z taką robotą, kurwa, o. No nic no. To co sezon zarabiamy tyle samo, kurwa, o. Jeszcze nam zabieraje po 5000 dziennie. Kurwi, co nam zabiera? Nie wiem, muszę to ogarnąć, żeby nie zabierało tych pieniędzy, bo to jest tragedia, nie? Uś. Dobra, ja sobie wracam elegancko na farmę. Załadujemy sobie beleczki.
No i będziemy się zaraz widzieli, jak będziemy sobie eleganckie belki słomy oczywiście sprzedawali. Zobaczymy, ile za to zarobimy, może nam chociaż te belki słomy oddadzą jakieś pieniądze, bo naprawdę krucho, krucho z pieniędzmi, naprawdę. Myślałem, że to jakiś lepszy przód będzie, a naprawdę to jest ciężko coś się dorobić tak naprawdę, nie? Ja tak naprawdę nie mam łatwo, żeby tutaj coś jakoś chłopakom trochę odskoczyć, jakby nie było, nie? A jednak to jest ciężko się czegoś dorobić. W moim przypadku, nie? Na takie większe gospodarstwo, no takie pieniądze. Kurwa mało, no. Nie dość, że zapierdzielam. Je, coś jeszcze, kurwa o. Jak jeździsz, chamie? Masakra z tymi samochodami jest. Jedź, kurwa, a nie stoisz. Kurwa, jeździć nie potrafią. Karakańce. No jeszcze ty mi wiedź. Przyczepę. Się przestawię zaro. Dobra. Ja lecę sobie, burty ściągam, ładuję słomę. Widzimy się za chwilę, zobaczymy, ile uda nam się jeszcze zarobić w pieniędzy w dzisiejszym odcineczku. Tam widzimy się za chwilę. Dobra, widzicie, słoma jako taka załadowana, tak wsiadamy do traktora i lecimy. Zobaczymy. 95 tysięcy słomy. Jedziemy sobie na skup, ale chyba to, jo, tutaj jest jeden. Tylko skup, tak więc jedziemy sobie na niego. Zobaczymy, ile pieniędzy uda nam się zarobić ze słomy. Jestem ciekawy, troszeczkę tej słomy wieziemy sobie. Dużo nie zostawiamy. Tak naprawdę tego. Będziemy to wywieziemy i zobaczymy, ile pieniążków uda nam się tutaj oczywiście zarobić. Trzeba uważać, bo ślizgo jest, to więc żebyście tutaj ino nie wypierdzieli, bo jednak zestawik troszeczkę też nas jest spory. A moglibyśmy prosto przez pole miać, ale nie będziemy tutaj świrowali, pojedziemy sobie główną do elegancko, żeby nie było tam problemu, bo tam też góry są, góry, doliny, tam tutaj też pod górę tam będziemy szli aż miło. Taka stoi w części mapy, widzę tam tą biogazownię tak zwaną, elektrociepłownię. O! Kurwa o! Masakra. Proszę ją przepuścić. Zawsze mam problem z tymi samochodami tutaj na tym skrzyżowaniu, a to jest hit. Jest tyle ich tu jeździ, że naprawdę ciężko czasami aż tutaj z nimi jest, ale no nie ma tragedii, dobra. Lecimy sobie, zobaczymy, jak tam to będzie wyglądało. Ile uda nam się pieniążków zarobić bożych. To czym prędzej lecimy sobie. Ostatni zarobek na dzisiejszym odcinku. Będziemy kończyli. Zobaczymy, z jakim saldem na koncie. No ale te 50 tysięcy raczej powinniśmy tutaj przebić na dzisiejszym odcinku, tak więc zawsze jakieś tam pieniądze na naszym koncie jeszcze oczywiście zostaną.
Więc lecimy dur. Możliwe 60 sobie też niedługo sprzedamy już. Zostawimy sobie Maseja i Kubotkę tylko. To więc zobaczymy. Na razie lećmy do przodu. I też moglibyście napisać w komentarzu, jak ktoś jeszcze ogląda do tego momentu, to możecie napisać, ile za taką 60 mógłbym pieniążków dostać. Z turem, z turbiną, z napędem. Bo jestem ciekawy, po ile taka 60 by chodziła tutaj. Sobie właśnie za jakie pieniądze to można było wystawić. I nawet tutaj kurba Kubota w miarę jakoś. No lepiej pod tą górę idzie niż pod tamtą, nie? No przeginta to suma, ale jest załadowane. Tu od groma. To ja się złamię, tak? Powinnam się złamać. Muszę bardziej zajechać, ale samochody jechały, tak więc dobra. Ważne, że i udało się i tak dojechać. O proszę bardzo, ogółem tutaj wszędzie traktory porozstawione są. Tam to złapię, jak tu wjedziemy? Na pewno musimy pasy odpiąć pewnie. Jo. 3000 za jedną przyczepę. Cyk fuch, 50, prawie że 1000 na naszym koncie się pojawiło. Tam dosyć fajne pieniążki w naszym koncie są, no ale niestety jeszcze troszeczkę pieniędzy z naszego konta zniknie, więc tyle pieniędzy niestety mieć nie będziemy. Ale jak odcinek Wam się oczywiście podobał, możecie zostawić łapeczkę do góry, subika na kanale. I co, widzimy się w kolejnych odcinkach, widzimy się w wiosennym odcinku, jak będzie wszystko już elegancko gotowe, obora. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Tak więc co, widzimy się w wiosennym odcinku. Miłej środy Wam życzę. I co, widzimy się może na jakimś live'iku jeszcze w tym tygodniu. I daj Boże, żebyśmy się jutro zobaczyli na odcinku z The Foresta. Czy to będzie u mnie na kanale, czy będzie u któregoś z chłopaków. Zobaczymy, miejmy nadzieję, że ten The Forest w miarę fajnie wyjdzie, żeby sobie go jeszcze na czwartek elegancko wrzucić. Tak więc co, tak jak mówię, łapka w górę, subik na kanale, trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.